Tyle już mówiło się o wyłudzaniu metodami na wnuczka czy na policjanta, że przestępcy zmuszeni są popisywać się coraz większą pomysłowością. Na pracownika spółdzielni to kolejna metoda, którą oszuści posługują się, wyłudzając pieniądze od starszych osób. Jak zapewnia spółdzielnia mieszkaniowa Górnik, żaden pracownik nie jest upoważniony do osobistego odbioru jakichkolwiek opłat.
Pracownicy Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik w Jaworznie nie mają w ogóle prawa pobierać żadnych pieniędzy w postaci gotówki od naszych mieszkańców. Jeżeli jakiekolwiek usługi są płatne, to jest wystawiana faktura za tą daną usługę. I w tym momencie lokator po otrzymaniu takiej usługi dostaje fakturę. Na tej fakturze jest wyspecyfikowana ta dana usługa wraz z ceną oraz numerem konta bankowego, na który ma przelać pieniążki.
Jak upewnić się, że osoba, która zapukała do naszych drzwi, rzeczywiście reprezentuje spółdzielnię?
Każdy pracownik spółdzielni mieszkaniowej posiada swój identyfikator. Wygląda on właśnie tak. Jest on opatrzony logiem spółdzielni oraz hologramem z indywidualnym numerem ewidencyjnym. Także na identyfikatorze znajduje się dane osobowe, czyli imię i nazwisko pracownika oraz stanowisko. Jeżeli mieszkaniec dany dalej jest niepewny, czy ta osoba to jest pracownik spółdzielni, może również zadzwonić na administrację i to zweryfikować.
Warto pamiętać, że każdą tego typu sytuację, która wzbudza nasze podejrzenia, należy bezzwłocznie zgłaszać policji.